Fabri on the beat.
Fabri on the beat.
To, co w sercu mam, przelewam na papier. Mówią: talent masz, lecz to nie jest talent, to jest pasja ma, której się oddaję, bo ten rap, rap jest całym moim światem. Milion gwiazd, gwiazd świeci teraz dla mnie. Ta droga kręta wreszcie prostą się staje. Za sobą już mam ból, smutek mieszany z żalem. Ta wiara trwa, z nią cel zdobędę każdej nocy i dnia. Dziękuję za mych braci, wspólnie oni i ja. Szanujemy się, wspieramy, z biegiem lat ta przyjaźń silniejsza się staje. Dobrze znam siebie, wartości i zasady, żadna z tych wszystkich szmat nie zniszczy drogi marzeń, każda fałszywa twarz zawiści aż się pali, widząc, jak zdobywam cel, nowe osiągnięcia łapię, żadna siła zła nigdy więcej mnie nie złamie, niczym stal.
Fabri on the beat.
Niczym stal tak przebiję każdą z barier zadanych ran. Czerpię siłę, jestem tytanem. Pamiętam, jak od dziecka spisywali na straty. Dziś udowadniam, że dojdę tam, gdzie nie mogli sami. Przesunę każdy głaz, jeśli na mej drodze stanie. Satysfakcję mam, gdy liczba wrogów rośnie stale. Uśmiech na twarzy mam, bo nie pykło ich w planie, taka prosta ja. Ze szczytu na was patrzę, a miałam nie wstać z dna i dławić się piachem. Wybaczyć nadszedł czas, zapomnieć o każdej ranie. Z klatki uwalniam lwa, czytaj kurwa karmę, by pożarła tamte wszystkie hieny, szakale. Już nowy cel mam, więc dalej lecę z wiatrem oraz pozdrawiam was, moje mordki kochane, niech się wiedzie wam. W zdrowiu, szczęściu na stałe, niech się spełnią wasze marzenia, cele i plany. Jowita dziękuję wszystkim za zrozumienie i wsparcie. Dziękuję wam szczerze za cenne lekcje, motywację, w zamian oddaję wam moje serce całe, z każdym trackiem emocje coraz bardziej odczuwalne. Robię to, co kocham. Marzenia spełniam małe, robię to, co kocham. I nigdy nie przestanę, przeszłam już tak wiele, burze, pioruny, huragany. Teraz mam tą pewność, że nic mnie nie złamie. Ta droga przez piekło wzmocniła na stałe. Anioły są ze mną, wiem to doskonale, idę przez tą ciemność, nie lękając się wcale. Wiem to na pewno, co chcę, to dostanę. Cierpliwość zaletą, więc czekam wytrwale, choć los jest ruletką, nie wiadomo, co wypadnie. Nie mogę wymięknąć, muszę walczyć dalej.
Fabri on the beat.